Środa, dwudziestego drugiego kwietnia, Malwina Komarnicka, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny. A dziś w serwisie spłonęła była kolejowa stolarnia, a także Światowy Dzień Ziemi. Groźny pożar wybuchł po godzinie dziesiątej przy ulicy Kartuskiej. W ogniu stanęła opuszczona kolejowa stolarnia. W budynku od dłuższego czasu przebywali bezdomni i to nie pierwszy pożar, jaki wybuchł w tym obiekcie.
Pożar rozprzestrzeniał się błyskawicznie. W akcji brało udział jedenaście zastępów zarówno Państwowej, jak i Ochotniczej Straży Pożarnej, w tym dwie drabiny. Z powodu zadymienia i groźby zawalenia budynku ruch na Kartuskiej został wstrzymany.
Akcja dość trudna, ponieważ paliła się praktycznie cała więźba dachowa. Bronimy też tej przybudówki w tej chwili, więc działania mamy również prowadzone od wewnątrz. Nie możemy wejść do środka, jest to bardzo niebezpieczne. Mamy też kłopoty z głośnością, więc ustalamy, wyłączamy energię powoli. W tej chwili również wyłączyliśmy zasilanie tutaj okoliczne lampy oświetleniowe, ponieważ działamy z wysokości. Także akcja taka bardziej na razie z zewnątrz i od wewnątrz, jeżeli chodzi o brukowany z boku budynek.
Obiekt należy do prywatnego właściciela i od dawna jest wystawiony na sprzedaż. Często przebywały w nim osoby bezdomne.
To jest kolejny pożar i powiem szczerze, dość uciążliwe są te pożary, bo ten obiekt jest dużo kubaturowy i prowadzenie działań tutaj dookoła jest naprawdę utrudnione.
Przyczyny pożaru wyjaśni policyjne dochodzenie. Strażacy nie wykluczają podpalenia.
Legnicka Prokuratura Okręgowa prowadzi śledztwo w sprawie przywłaszczenia unijnych pieniędzy przez pracowników Politechniki Wrocławskiej. Legniccy śledczy zarzuty postawili dziesięciu osobom, które wyłudziły od dwa tysiące piątego roku prawie dwa miliony złotych.
Prokuratura w Legnicy zajmuje się sprawą od dwa tysiące trzynastego roku. Na podstawie dotychczasowych działań udało się ustalić, że unijne pieniądze wyłudzali pracownicy naukowi Wydziału Automatyki i Robotyki Politechniki Wrocławskiej.
Na podstawie sześciu grantów wyłudzili w okresie od dwa tysiące piątego do dwa tysiące trzynastego roku kwotę ponad milion siedemset pięćdziesiąt jeden tysięcy złotych. Jest to kwota olbrzymia, a proceder polegał na tym, że pozyskiwane były granty, czyli programy naukowe, za które wypłacane były naukowcom pieniądze.
Prokuratura w tej sprawie postawiła zarzuty dziesięciu osobom, sześć z nich to pracownicy naukowi P W R. Oprócz wyłudzeń są oskarżeni o plagiaty prac naukowych. Głównym oskarżonym jest Adam J., profesor Politechniki Wrocławskiej.
Odpowiedzialność karna, jaka mu grozi, to jest odpowiedzialność w wymiarach, w wymiarze od roku do dzie-, do piętnastu lat pozbawienia wolności.
Pozostałym pięciu kierownikom poszczególnych grantów grozi również surowa kara, ponieważ za każdym razem dopuszczali się oni przestępstwa wyłudzenia w stosunku do mienia znacznej wartości, a zatem mienia przekraczającego dwieście tysięcy złotych i im grozi kara w wymiarze od roku do lat dziesięciu. Żonom dwóch z panów grozi kara do ośmiu lat pozbawienia wolności, natomiast tym osobom, które dopuszczały się tylko i wyłącznie plagiatów, grozi kara do trzech lat pozbawienia wolności.
Zdaniem prokuratury główny oskarżony z tego procederu uczynił swoje źródło utrzymania, a przez to, że dodatkowo jest funkcjonariuszem publicznym, grozi mu najwyższa kara.
W ramach kampanii Miedzio jesteśmy z Tobą piłkarze miedzi pochodzący z różnych krajów i mówiący w różnych językach przypominają, że wszyscy gramy w jednej drużynie. Z tej okazji powstał spot, w którym zawodnicy mówią nie dla rasizmu.
Je m'appelle Kevin Lafrance, a gram dla Miedzi Legnica.
Ich heiße Yannick Zambea Kakoko i gram Miedź Legnica.
Chamo-me Jorge Cadu e gram Miedź Legnica.
Nazywam się Marcin Garuch i gram dla Miedzi Legnica.
Wszyscy gramy w jednej drużynie!
W czwartek w auli Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego przy ulicy Lotniczej odbędzie się wykład profesora Michała Mierzejewskiego, wychowanka Józefa Zwierzyckiego, o którym będzie mowa. To właśnie dzięki niemu odkryto polską miedź. Spotkanie rozpocznie się o godzinie piętnastej. W środę obchodzimy Światowy Dzień Ziemi. Szkoła Podstawowa numer cztery włączyła się w obchody jako placówka przyjazna środowisku. Organizuje zbiórkę elektroodpadów oraz sprzątanie świata.
Zbiórkę elektrośmieci szkoła zaplanowała na sobotę dwudziestego piątego kwietnia. To już trzynasta edycja akcji. Do tej pory udało się uzbierać kilka ton elektronicznych odpadów.
W godzinach między dziesiątą a trzynastą zapraszamy wszystkich mieszkańców Legnicy do udziału w trzynastej zbiórce elektroodpadów. Dodatkowym ułatwieniem dla osób starszych będzie pomoc harcerzy. Wystarczy podać swoje imię, nazwisko, numer telefonu i adres. Zadzwonić oczywiście pod numer szkolny siedemdziesiąt sześć siedemdziesiąt dwa trzydzieści trzy sto trzy, a harcerze w dniu zbiórki w godzinach między ósmą a dwunastą odbiorą ciężki sprzęt.
Szkoła każdego dnia stara się edukować swoich uczniów na temat ochrony środowiska.
Organizujemy corocznie konkursy Uczniowie robią zdjęcia, podpatrują ptaszki i biorą udział w konkursie. Poza tym bierzemy we wszystkich akcjach udział, jak na przykład Sprzątanie Świata, Dzień Ziemi i inne.
Udało nam się nauczyć, że nie wolno zaśmiecać ziemi, bo, ponieważ jak gdy śmiecimy, sa, sami sobie szkodzimy. Nie wolno śmiecić.
A powiedz właśnie, ty ja osobiście, w jaki sposób starasz się dbać o naszą planetę?
Segreguję śmieci i nie wyrzucam śmieci, gdzie popadnie.
Może jakiś kwas na przykład z lodówki starej wypłynąć i do ziemi, do atmosfery i później my się zakażemy warzywa, owoce, rzeki i zwierzęta i później będzie, nic nie będzie na ziemi.
Udział w akcji oddawania odpadów jest bezpłatny, a dzięki niej każdy z nas, tak jak uczniowie szkoły, może pomóc naszej planecie.
Katolickie Stowarzyszenie Diecezji Legnickiej od prawie pięciu lat prowadzi akcję Latawiec Kolonie z Bogiem. To inicjatywa, dzięki której na wypoczynek wysyłane są dzieci i młodzież. Teraz projekt wchodzi w kolejną fazę i na wycieczki promujące wartości chrześcijańskie i patriotyczne będą mogli wyjeżdżać także dorośli.
Dzięki inicjatywie Pielgrzymuj z Latawcem do tej pory odbyło się sześć kolonii w kraju i trzy za granicą. To wypoczynek, podczas którego młodzi ludzie poznają wartości patriotyczne i chrześcijańskie.
Tam y, młodzież uczestniczy w y, poligonie survivalowym, y, uczą się historii oręża polskiego marynarki wojennej, ponieważ y, właśnie y, ten wypoczynek odbywa się w Pogorzelicy nad morzem. I to jest właśnie bardzo ciekawe, do tego stopnia ciekawe, że właściwie ogłoszenie y, i, i udostępnienie tych miejsc trwało niecałe dwa tygodnie. Mamy w tej chwili już taki, taki piękny odbiór i duże zaufanie, ponieważ bardzo staramy się, aby ten, to, ten wypoczynek był dobrze przygotowany.
Katolickie Stowarzyszenie Diecezji Legnickiej rozpoczęło współpracę z biurem pielgrzymuj kropka p l i dzięki temu na takie wyjazdy będą mogli się udać także dorośli legniczanie.
Wybieraliśmy dość długo i dość wybrednie w Polsce, a trafiliśmy na nasze K S M-owskie biuro pielgrzymuj kropka p l, a które działa aż w Drohiczynie. To jest ponad sześćset kilometrów stąd, ale oferują bardzo dobrą, bardzo dobre pielgrzymki. Ja na jednej już właśnie też byłem, byłem w Ziemi Świętej i bardzo też mają odpowiednio przystępne ceny.
Dzięki temu porozumieniu wszyscy zainteresowani już w listopadzie będą mogli się udać na pielgrzymkę do Ziemi Świętej.
Na dziś to już wszystkie informacje. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.